Moje BBS! <laughs> O stary! Uwaga.
O, dostałem w łeb.
<laughs> O kurwa!
Siemano.
Siemano! <laughs> Ciszej, nic nie słyszę.
Siema.
Siema!
Siema.
Siema. Powinniśmy się tak stuknąć kamerami.
Yo. Co sądzisz?
Bardzo fajny, sowiecki, rosyjsko-sowiecki styl Adidas. <laughs> Czemu lampy są przyklejone?
Bo one wypadają. Ta mi wypadła kiedyś, a tą chciałem poprawić i wypadł kloc.
Okej. Tak profilaktycznie, <laughs> okej.
Nie, bo to jest ten, są takie rzęsy. Oczy i rzęsy.
A, rozumiem, jak babskie samochody.
Nie, tak miało być. Gasić go nie mogę, bo trzeba później go pchać. A lecimy?
Lecimy.
Dobra, to prowadź, bo my nie wiemy gdzie jechać.
Patrz, patrz, się drzwi otwiera.
Wsiadasz jak do rajdówki.
Nie, musisz...
<laughs>
A jak zamykasz, to nie masz normalnie. Musisz tak...
Ej, weź mu gaz, bo gaśnie. Gaz, gaz, gaz.
Uratowany.
I zamykasz, to musisz...
Nie! Nie, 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 nie. Maciek, musimy ruszać, bo nam samochód... Ej!
<laughs> Proszę ze mną. O, pięknie.
Kryjówka zgasła! O nie!
Co się stało?
Zapomniałem o tym, że ona gaśnie.
<laughs>
No to co, będziemy pchali.
No dobra, mam cię popchnąć zderzakiem? Ale fajna traska, fajne intro, co?
No, kozacek.
A to jest brudne wszystko.
<laughs>
Dawaj, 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 ustawimy się tak, do przodu. Dobra, myślę, że tak będzie git.
To ja was popchnę zderzakiem.
Kiemi w drzwi!
Co pan robisz?
Panie!
Sorry, początkujący kierowca ze mnie.
Na 3, 4 pchasz.
Dobra.
3, 4!
Działa? Uhu! Znowu mu zgaśnie i trzeba będzie do niego jechać.
Maciek, to było jeszcze kryjówce.
Co powiem o Cliówce? No, jednak widać różnicę między włoską a francuską motoryzacją. O, jedzie. <laughs> Uciekać, uciekać. Zagramy w cykora. <laughs> O kurwa.
Co? Tak będzie wyglądała nasza konkurencja.
Jak?
No, możemy przejechać, kto będzie miał najlepszy czas, albo będziemy się ścigać.
A jaka jest trasa?
Tu jest tak zwana piaskownica. Możesz jechać gdzie chcesz, robić co chcesz.
To może przyjedźmy na początku ją, zobaczymy, jak tam to wygląda.
To jedź pierwszy, będziesz miał przyjemność z odkrywania nowych lądów. Może być błoto. Czy to jest na pewno tu? Tak, tu się zakopałem. O kurde. O! O! Stary. I co teraz?
Zakopał się. Haj go. Zawisnąłem! Ej chłopaki, bo jest problem.
Co się stało?
Bo albo zawisnąłem.
No zawisnął.
Tak, zawisnąłem i nie mogę <laughs> ruszyć. Popchnąłbyś mnie?
Jasne.
Jeszcze!
To nic nie daje.
A to do tyłu bardziej tak pierdzielnij mu.
Dobra.
I dupa. Nie mamy żadnej łopaty. <laughs> Wiesz co, ja chyba zawisnąłem na po prostu silniku i dlatego.
I silnik zostanie.
Trzeba podłożyć jakieś drewna, deski jakieś.
<laughs>
Ja się położę.
To się cały buja normalnie.
To może na bok go przewrócimy.
Tak. Ja pierdolę, zgasł.
Jeszcze zgasł.
No i nie odpali teraz. <laughs> Ja pierdolę. On w ogóle nie trybi. Dobra, sprawdźmy, może ten.
Pod maską coś będzie.
Nie działa, może ten, nie działa, nie łapie akumulator coś, prądu czy iskry, bo tu on stał 2 miesiące, to... O, dobra. Nie mamy żadnej liny, żeby go pociągnąć.
Nie, chyba żebyśmy wsiedli w Seicento i pojechali na stację jakąś inną niż na...
Nie no, ja tego nie zostawię, bo
No co, kto myśli, że ktoś ci ukradnie?
tu jest dużo rzeczy strasznie wartościowych z tyłu. Na przykład sanki. Zrobimy tak. To pociągnę do końca, tak żeby się tam zaparło jakoś na tym kompresorze i jeszcze raz to przewinę. Zrobimy takie coś, może jak urwie to będzie problem, bo nie będzie zamykała się też klapa.
Harcerski węzeł. Trudno.
A tą końcówkę musimy podpiąć do ciebie gdzieś.
Nawet mam chyba takie wejście.
Tak, do ładowarki to podepniemy.
<laughs>
Dobra.
Do silnika.
I to przywiążemy.
Silnik zostanie.
Silnik wypadł.
<laughs> Nie no,
Do reflektora.
Trzymaj.
Bo jeden reflektor nie działa. Ty, może czekaj, bo jeden nie działa. Może do tego...
Do reflektora! To żaden ten.
Nie! Który się świeci? To daj tego niesprawnego <laughs> przywiąż.
O.
Do tego sprawnego, żeby dwa nie działały.
<laughs> Będę jechał z latarką w ręce.
Przywiążemy sobie to tutaj, tylko trzeba zrobić kilka porządnych supełków.
No i po lince.
Po lince!
Tak myślałem.
Czekaj, ej, Maciej.
No nie!
I co?
No popsułeś zderzak.
<laughs>
A jakby inaczej.
Ta rysa już była wcześniej, widziałem.
Nie, ale tego nie było.
Dobra, to pojedźcie po tą linkę, ja tu poczekam.
Ale Maciek ogień. Ojej!
O! O, fuck! Jedź, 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 jedź!
<laughs> Jedź, ale nie przewidziałem tej dziury.
Okej, chodźmy. Elastic Spear. Nie wiem, czy to jest do holowania.
No na pewno nie, ale może być.
Ale jakbyśmy użyli wszystkich naraz, to może by wytrzymały.
<laughs> To może użyć. Ale nie ma nic polskiego.
Może spytamy się.
Tak?
Jest lina do holowania?
Tam na dole powinny być.
O! Jest!
O, jest.
No tam dwie są chyba.
No, to wybierz, czy chce...
Dwa rodzaje.
To jest... Nie, kurde, to jest do odpalania.
Nie, tam dalej, w takich paczkach.
Mam. No patrz, tu masz czerwoną albo niebieską. Biało-czerwoną, będzie bardziej patriotycznie.
No. Czerwona jest mocniejsza.
Weźmy paragon, to oddamy za 10 minut.
Dzięki wielkie.
Żartuję. Dzięki.
Nie, nie przyjmiemy już.
O kurde.
Gazu, Maciek!
Uczyłem się zbyt pewny siebie. Przygotować się do uderzenia.
Mamy!
Przyjechali z odsieczą. O, jaki robak śmieszny, patrz.
Mamy liny!
Macie linę. Jest tylko mocowanie na koło, ale to może się wygiąć, jak za to szarpniemy.
A za ten hak od bagażnika tutaj?
To może wyrwać, wiesz?
Ja holowałem Seicento za to i nie wyrwało.
O!
No to, dobra, to ja złapię za to i ty co, odwróć się Seicento i złapiemy też u ciebie za ten hak. Po prostu będzie ściągnął tyłem.
A co tu wypadło?
Ja to wyjąłem, bo tutaj się wsadza hak holowniczy, ale ty nie masz.
Taką... A Maciek, nie miałeś tablicy?
Miałem.
Gdzie masz tablicę?
<laughs> Nie wiem.
Tylko tak w pełnej... O nie. Ale tu jest bajoro. No to mamy problem. Dobra, nie kręć, nie kręć, nie kręć, nie kręć, bo będzie większa dziura. Musimy coś wykonać.
A tam też nie masz felgi chyba kawałek.
Dobra, już felga to najmniej istotna rzecz w tym aucie. O, patrz, połamało się!
Ja tu podłożę, a ty...
Moje BBS połamane.
Ja tutaj podłożę.
Dobra, i... O, masz słaby ręczny, kurna.
Tak, musisz zostawiać na biegu. Ty, pali się samochód.
O, dostałem w łeb. Czemu tak się zamyka?
A, bo to jest popsute i trzeba trzymać. Chłopaki! But zgubiłem! Co? But zgubiłem, tam jest!
O, widz, o nie, ja też tu nie wchodzę. <laughs> Musisz się wrócić. Musisz...
Fuck! Obrzydliwe! Mamy kopciuszka. Coś ty zrobił?
Co tak się strzela?
Właśnie coś z kołpakiem jest nie tak. Pojawił się nowy problem, mianowicie mój samochód zaczął jechać tylko w tył. Popsuły mi się wszystkie cztery biegi do przodu.
Maciek, jak to wrzucić wsteczny?
Do prawej i do dołu.
O, teraz załapał. Widziałeś, jak załapał?
<laughs> Załapał.
Dobra, spróbujmy na razie tu położyć, tak wiesz, pod kołem. Złap tam za róg. I tak bardziej na płasko, tak? Na płasko w sensie. O kurna, ja też wpadłem.
Ale mokrego buta teraz.
O kurna, pokrzywa mnie w dupę ugryzł. Gdyby było 36, to bym to zostawił, tutaj w ogóle się nie przejmował.
Jeszcze oblał benzyną i podpalił.
Ale że to jest Clio, to trzeba wyciągnąć.
Tylko Clio się zakopało, ale że Seicento jeszcze umarło, to już jest taki pech. Dlatego musimy iść z buta po jedzenie.
Kurde! Jak w pustyni i w puszczy. Indiana Jones, co? Najbardziej przerażające chyba przejście dla pieszych na świecie. Sytuacja rysuje się dość dramatycznie, ponieważ wszyscy moi znajomi są poza Warszawą. Robert jest na Islandii. W sumie tam też utknęliśmy. Patryk, który kiedyś dał mi L200, jest we Wrocławiu.
Cały czas ogarniamy. Chyba będziemy musieli pierwszy raz zadzwonić po oficjalną pomoc, żeby ktoś nas wyciągnął. Marek też nie ma. Marek jest na urodzinach babci. Znieśliśmy ci jedzonko. I pomoc prowadziliśmy, zaraz powinna być.
Też nie jadłem, żeby zjeść z tobą, Hendurku.
Mateusz.
To do panów?
Tak.
Jeden
Gdzie to stoi?
Jak pan podejdzie, to tam są.
tam sobie wisi, taki.
Ja muszę iść, zobaczyć, jak to się wygląda.
Pan radę tym pojazdem odholować do garażu na Ursynów? Okej.
To będą koszta.
No dobra. A jaka w ogóle to jest cena, żeby to wyciągnąć?
Nie wiem, ja to myślałem ze 400 zł za dwa, ale tu widzę, że tu jest grubo. Jeszcze go zawieźć do ten. Muszę się zapytać, bo ja nie ustalam cen, prawda?
Aha. <laughs> Wyglądacie jak kryminaliści <laughs> złapani na gorącym uczynku.
Wiecie, co się stało? Generalnie przyjechała pomoc drogowa. Krzyknęli sobie za dużo pieniędzy, więc daliśmy tylko za paliwko i czekamy dalej na Marka, aż nas odholuje. I tak, minęła czwarta godzina już czekania.
Tak było, potwierdzam.
Policja też była, już pojechała.
Czy byłby w stanie nas pan wyciągnąć?
Widzi pan to Clio tam?
Zakopaliśmy się.
I jeszcze jest Seicento.
<laughs> O cholera. Stary, żeby on się nie zakopał.
Chyba lepiej będzie tutaj bokiem.
Stary, jak on się zakopie teraz. No stary. No Clio tak nie zrobi.
To jest silna klasa.
O nie.
To spadło?
Nie, jebie, jebie!
Poszło. Marek wrzuca.
Co tu się dzieje?
Dobry Marek.
Zobacz, jakie fajny wiatrak. Ciekawe, czy lata po...
Dawaj, dobrze!
Idzie! Strzela!
On to zderzak teraz, spokojnie, to tylko zderzak kierunek.
O stary, udało się.
Poszedł?
Tak, tak.
Ze zderzakiem?
Nie! Hamuj!
Hamuj.
Ja pierdzielę! Kieruj, kieruj! O proszę, jedzie!
O!
Ten to...
Stary, moje Seicento, oddawaj.
Szybsza przejazd Seicento! Jak bokiem leci!
O stary.
Udało się!
Bohater! Seicento uratowane, tylko czy jedzie do przodu? Bo jak nie, trzeba będzie znowu do gościa.
O! Jedzie! Jedzie! Dobrze!
Coś odpadło, po prostu coś wali o podwozie.
Mechanikiem nie jestem, ale coś tu nie gra.
Nie wiem, czy to nie jest po prostu pierwsza część układu wydechowego. A nie, to nie jest to. To jest, to możesz się schylić i zobaczyć, o co tu chodzi.
Ja nie muszę, ja mam obrócony ekran. No, jakiś taki wichajster. To jak ja mam to naprawić?
Wymienić.
No ale muszę jakoś dojechać.
Wyrwij. W sensie po prostu jak będziesz jechał, to nic się nie stanie.
Czy co? Ja przejechałem 5 metrów.
Ale po wertepach, bo to zaczepiało, waliło o ten. O te muldy. Jak będziesz jechał tak jak ta pani tam.
A to nie Marek?
Panie, co pan tutaj zrobił?
Już po sprawie.
Już przyjechał typ patrolem i nas wyciągnął.
I co?
Dosłownie minutę wcześniej.
Kurwa, trzeba dzwonić.
Najpierw się schyli, zobacz, przy lewym kole widać.
Co?
Tu.
Przy lewym przednim. Na dole, na dole.
Z tyłu, z tyłu, z tyłu.
Od wewnątrz.
Kurwa, jeszcze muszę się schylać.
<laughs> To źle?
Wahacz się urwał. No to nie można jeździć tym.
Mówiłem? A wy, nie, jedź, jedź, super.
Wsiadaj, wsiadaj!
<laughs> Ciao, wolny samochód.
Nie można tym jeździć przecież. A jak się jedzie?
No, wali wszędzie.
Ale lawetę musisz wezwać. Przecież nie pojedziesz po drodze tak.
A na wstecznym normalnie działa.
Normalnie. Panie, legal?
No, to zaraz się okaże, co będzie.
Działa. Ty, na wsteku to ja do domu tak dojadę. Tylko będę jechał jakimiś bocznymi drogami. Uwaga. Stary.
Co, działa na wstecznym?
No jako tako działa. Jak oni mnie wypchnęli.
To możesz to zostawić tam i przyjechać pod lawetą.
Pewnie tak zrobię.
Uważaj, z tyłu masz go.
Jedź, bo ja do przodu nie mogę.
Panie, kurwa.
<laughs>
Panie, kradniemy to. A otwierają się drzwi?
Nie. To jest antywłamaniowe.
Jak w rajdówce, wsiadasz przez okno.
Ty, a czemu to jest tak nisko leży, jak to jest do offroadu?
No bo to się tu urwało i przywalił w to.
Ale czemu tak nisko leży, jak jest do offroadu ta fura? Czy nie jest do offroadu?
Ten laweciarz tak, tak, no widać, że was nie stać, wy takie tanie samochody macie.
No. Tanie, wypowiedział, ile ty włożyłeś w swoje Seicento.
Dokładnie. Okazało się, że Mateuszowi wycieka płyn hamulcowy, więc w ostatnim robią szybką operację na żywym organizmie. Pa Mateusz! <laughs> Jaki lowrider! Pierwszy raz tak jadę.
<laughs> Baba się wkurzyła, ale jesteśmy. O nie! Poszła lina. Się wkręca normalnie.
A wyrwało ją.
I tak. No!
Czekaj, dokręcimy ją dobrze.
Śrubokręt potrzebuję.
Widzisz, dobrze mieć takiego kolegę.
Prawda? <laughs> Że to na Wilanowie tutaj, a nie gdzieś na drugim końcu miasta.
A nie tam w Rembertowie.
No, <laughs> tam na poligonie. Po prawej stronie stoi kija, to obok kij. Tej małej.
Kurwa, tam jest mniejsza.
Ta jest mniejsza.
Dawaj te.
<laughs>
No dawaj teraz na wstecznym, tu wjeżdżaj.
A, no tak, przecież możemy na wsteczny.
Ty, ale żeś syf narobił.
Co?
Syf też narobił.
To by było na tyle na dzisiejszy vlog. Obserwujcie mnie na Instagramie, sprawdźcie yellowbike.shop, ponieważ muszę kupić nowy wahacz do Seicento. Proszę, sprawdźcie yellowbike.shop i widzimy się w kolejnym odcinku.